Ty połciu słoniny. Beczko sadu. Pamiętam. Miałem piętnaście lat. Blask zachodzącego słońca na wodzie. Czerwona rzeka pod koronami czarnych olch. Byłaś wtedy biała i tłusta. Byłaś młoda, gruba dziewucha. Biała jak śnieg. Wchodziłaś powoli do ciemnej wody. Czarne olchy stały nad wodą, w koronach czerwone słońce. Oddałbym wtedy pół życia. Całe życie. Całe miasto, cały świat! Za dotknięcie twoich piersi. Idiotko. Krowo! Mogłaś być dla mnie ogrodem, krowo. Mogłaś być dla mnie źródłem i radością, krowo. Ale ty, ty chowałaś to do jakiegoś łobuza, cynika i bałwana, krowo! Jak ja wtedy cierpiałem.
Ach, Petersburg! Co to za życie? Szef wydziału jest ze mną na przyjacielskiej stopie. Miałem nawet zostać kolegialnym asesorem, ale myślę sobie, po co mi to? Nie lubię ceremonii. Wręcz przeciwnie. Zawsze staram się przemknąć niepostrzeżenie. Ale trudno się ukryć. Bardzo trudno. Wszędzie jestem znany. Znam dobrze kilka przystojnych aktorek. Z literatami często się widuję. Z Puszkinem za pan brat. Często przy spotkaniu mówię mu: Puszkin, bracie, no jak tam? A no, wiesz, tego w ogóle. Wielki oryginał. Jestem poza tym autorem wielu dzieł. Tytułów nie pamiętam, bo dzisiaj pisuję raczej od niechcenia. Na przykład dyrektor teatru powiada mi: proszę cię, bracie, napisz coś. Myślę, owszem, bracie, czemu nie? Posiadam niezwykłą lekkość i lotność myśli. Ja.
I bale wydaje. Na stole arbuz za siedemset rubli. Zupa przyjechała wprost z Paryża. Podnosisz pokrywkę. Para. O, ja żartować nie lubię. Dałem ja im wszystkim popalić. Kiedy idę przez departament, po prostu trzęsie się ziemia. Wszystko dygocze i drży jak liść. Ja z nikim się nie liczę. Wszystkim mówię, ja, ja siebie znam. Ja, ja sam! Taki jestem.
Wezwali spadochroniarza. Chłop jak z obrazu Kossaka. Siadajcie, powiedzieli. Słuchajcie, rzecz jest taka. Wylecicie dziś w nocy maszyną przygotowaną. Wyskoczycie z maszyny dokładnie o szóstej rano. W obrębie dziesięciu kroków od miejsca wylądowania znajdziecie rower. Na nim dokonacie zadania. Zadanie z tej kopercie otworzyć tuż przed skokiem. Rozkaz! Rzekł spadochroniarz z zadowoleniem głębokim! Wyleciał o północy. Gdy dochodziła szósta, otworzył kopertę z instrukcją. Koperta była pusta. Ktoś widocznie instrukcji w roztargnieniu nie włożył. Skoczył, pociągnął za sznurek, spadochron się nie otworzył. Wtedy w rosnącym pędzie rzekł z żalem: psia krew. Roweru też pewnie nie będzie.